W tym filmie pokażę, jak zrobić taką wolierkę, krok po kroku. Ona ma trzy metry szerokości, dwa metry wysokości. Z tyłu jest metr osiemdziesiąt, dlatego że spadek jest do tyłu. W środku w ten sposób wygląda podłoga drewniana. Yy, siatka jest na górze. Tu są krokiewki, tak mniej więcej co pół metra dane, żeby to wszystko dobrze wzmocnić. No i tak pokażę jeszcze, jak ona wygląda tu z tego boku właśnie. Aha, i metr pięćdziesiąt oczywiście szerokości z tej strony, z którą, na którą teraz patrzymy. W środku jest metr czterdzieści. Drzwiczki są dosyć szerokie, sześćdziesiąt centymetrów, także swobodnie się do niej będzie wchodziło. Także zapraszam na film, pokażę, jak ją zrobić. Woliera będzie miała, jak już mówiłem wcześniej, trzy metry długości i tutaj mamy już zrobioną tylnią ścianę trzymetrową. W tą stronę mamy metr osiemdziesiąt, dlatego że z tyłu będzie niższa, z przodu będzie miała dwa metry, żeby był spadek. Spadek oczywiście do tyłu. Deski strugane, jak widzicie, do czoła. Nie są, nie są pióro wpust, jak w szalówce. W ten sposób zawsze robię, ale to się z tym nie dzieje. Szpary aż takie się duże nam nie robią latem. W zimę nie, nie, niezbyt się to zaciska, także wszystko jest ok. Pokażę tu jeszcze słupki. Na takich słupkach to kładziemy co pół metra słupek kładę, żeby właśnie można było to sobie wszystko łączyć. Tak jak powiedziałem, ściana tylnia. Tu jest ściana już z przodu, już te słupki są, jak widzicie, rzadziej co metr kładzione, dlatego że siatka ma metr szerokości i tak jest wymierzone, żeby po prostu móc tą siatkę kłaść. I tutaj będzie niżej, z tej strony może stanę. O, pokażę. Nacin- rysujemy sobie deskę. No każdorazowo musimy latać docinać niestety, <clears throat> żeby to spasować, żeby ładnie to wszystko nam... No i nie robił się szpary, że ładnie na to wszystko pasowało. Tutaj będziemy mieli na dole, to będzie dół z tej strony, tam będzie góra. Trzy deski po piętnaście, czyli czterdzieści pięć centymetrów, nóżka, to będzie ta listwa, to będzie taka kantóweczka, to będzie pod spód szła, to potem jak będę robił, to pokażę. dziesięć centymetrów, czyli powiedzmy będzie te czterdzieści pięć centymetrów na dole deskami zasłonięte, tak powiedzmy do kolana. To przymocujemy, przybijemy. No i będziemy później kłaść siatkę. Żeby położyć siatkę, oczywiście będę musiał naciąć listwy, dlatego że jak widzicie poziom jest inny, czyli tu muszę nabić listwę na całej długości, żeby to wszystko było na jednym poziomie, żeby siatka nam się po prostu nie załamywała. No i to chyba wszystko jak na razie i Dalsze, dalszą robotę, gdyby będę omawiał i pokazywał. Także teraz przykręcamy te deseczki i powiedzmy będziemy mieli już <clears throat> dół przedniej ściany przygotowany. Mamy dokręcone już listwy, tak jak mówiłem. To nam ładnie na jednym poziomie wszystko się trzyma. I do tego będziemy przybijać siatkę. Yy, siatkę już tniemy. Siatka ma, tak może będzie lepiej ją widać, dziewiętnaście na dziewiętnaście oczko, yy, milimetr grubości. No i musimy ciąć, akurat tutaj nam wychodzi metr czterdzieści to okno, także taką długość ucinamy. Szerokością będzie nam pasować, tak jak powiedziałem, jest <clears throat> odległość co metr właśnie. Siatkę położyłem tak, dwa oczka, powiedzmy dwa i pół oczka z pięć centymetrów. Tutaj na jednej ściance, tu pchamy do końca, to wszystko oczywiście skręcamy. Wkręty i takie blachy, to takie blaszki do papy papowe. I to samo tutaj, tutaj mamy, powiedzmy nam zostało może troszkę więcej, a może tyle samo, z pięć centymetrów. To tyle to w zupełności wystarczy. Tu akurat będą ptaszki <clears throat> drobne, yy, faliste i nimfa, także tu nie ma najmniejszych szans, żeby to ona yy, pod tą blaszkę, pod tą siatkę w zasadzie nam się wcisnęła i wylazła, także bez obaw. Ścianę już postawiliśmy pionowo i przekręcamy takie kantóweczki, to takie będą pod podłogę właśnie legarki. Yy, mocujemy to no wkrętami, to mam siedem centymetrów wkręty z tej strony do słupka. To samo robimy z drugiej strony i tych kantóweczek będzie dwa, cztery, sześć, siedem sztuk. siedem sztuk postawimy, tak jak te słupki wszystkie tu są widoczne na dole, dlatego że no tą podłogę trzeba jakoś usztywnić i właśnie to wszystko będzie na tych. Kantówka ma dziesięć centymetrów wysokości, trzy i pół grubości. No i tu wychodzi nam sto czterdzieści cztery centymetry, dlatego że woliera na zewnątrz, jak wcześniej mówiłem, ma mieć metr pięćdziesiąt. Także mocujemy to tak samo jak wszystko tak w ten sposób, nie wiem, czy to będzie widoczne. To dwa wkręty z przodu, dwa wkręty z tyłu. To będzie się trzymało wszystko właśnie tych ścian, a potem to wszystko zepnie jeszcze raz podłoga. No jak widać, mamy już wszystkie położone kantóweczki pod podłogę, właśnie tyle ich tu będzie, tak jak mówiłem. I teraz będziemy kładli ścianę. Ścianę postawimy pionowo, tak jak tamtą. I oczywiście muszą te kantóweczki pasować do tych słupków. Pasować będzie, bo to już wcześniej było wymierzone, więc tu problemów nie będzie. Natomiast no, co druga kantówka będzie widoczna, ale to nie będzie przeszkadzało. Także stawiamy ściankę i mocujemy już tak samo jak tylną ścianę.
No już będziemy szykować krokiewki w międzyczasie. Ja mam już wymierzone, już jedną podwymiar mamy zrobioną. Według tego wymiaru będziemy wszystkie siedem sztuk, bo tyle nam trzeba, będziemy docinać. I zaraz będziemy wychodzić na dwór już to mocować. Krokwie mamy już wycięte. No i będziemy teraz ją czepiać do góry. Mamy tu wszystko już wymierzone odległości, także dół będzie pasował nam do yy, dół do góry. Musi nam grać tutaj. Tu ładnie pod dobrym kątem widzę, jest też wycięte, czyli wszystko jest ok. Zresztą tu już żeśmy założyli z tej strony jedną, także to się będzie wszystko tu trzymało. Co jest ważne jeszcze, bo my przed chwilą to robiliśmy, łapać przekątne, jeden róg i drugi. Było ze trzy centymetry różnicy, tego się okiem nie widzi, jak się stoi tutaj. Natomiast później przy kładzeniu dachu to wszystko wyjdzie. Będzie nam albo wystawać, albo siatki brakować. Także przekątne są bardzo ważne, więc od razu wziąć sznurkiem z jednego rogu do drugiego i sprawdzić to dokładnie. Zresztą podłogę robiłem tak samo, sprawdziłem przekątne, nie, żeśmy to poprzykręcali. Tak samo ściany też przekątne bardzo istotne są, bo można skosić i będzie taki skoszona. Nie będzie nawet potem stała pionowo, tylko taka przechylona pod jakimś kątem. Także te przekątne trzeba cały czas sprawdzać. Ja mam to sprawdzane, także już będziemy montować te krokiewki. Krokwie mamy już założone na górze. Robiłem je w ten sposób, żeby były równo ze ścianą. Tak samo tutaj, dlatego żeby potem siatkę będę kładł na górę, to już na, na, na te krokiewki i potem to listwami sobie dociśniemy. Mocowałem, no tamto do słupków, natomiast tutaj po dwa, jak widzicie, wkręty, długie wkręty, hartowane, takie mocne, pięć milimetrów grubości, to jak gwoździe. I tu gdzie listwy były, to ósemki dawałem długości, tutaj natomiast dałem pięć centymetrów, także trzy centymetry w krokiew wchodzi. Wydaje mi się, że to w zupełności wystarczy, naprawdę solidnie to wszystko trzyma, tym bardziej, że tych krokiew, jak widzicie, jest sporo. Co czterdzieści centymetrów tak mniej więcej nam wychodzi średnia. Tu jest tylko szerzej, dlatego że tu będę robił korytarz jeszcze sześćdziesiąt centymetrów, stąd krokiewkę przeciągnąłem do sześćdziesięciu. Myślę, że teraz już będę robił sobie spokojnie podłogę, ewentualnie listwy tu będziemy nabijać na te wszystkie. Jak widać, nie wiem czy to widać, te czarne wkręty, te łączenia, które są oczywiście. Będziemy to maskować teraz takimi listewkami, siódemkami z dwóch stron. Kanty oczywiście na, będą przełamane, żeby nie były ostre. Na heblarce to wszystko przełamię i będziemy kręcić.
A tu teraz mocujemy te listwy. Ja mam wszędzie już to połapane oczywiście. Ostatnia nam została. Ona jednocześnie zasłania te łączenia, te wkręty takie nieładne przecież. A z drugiej strony, no nie ukrywajmy, wzmacnia to całą konstrukcję. Z tyłu jest też listwa, na tej samej wysokości, to widać zresztą. I to całość spina, także yy, nie zaszkodzi to dać. Kładziemy już podłogę. Deski są, jak widzicie, już nie, nie heblowane, nie strugane, yy, daję całe, ale dzięki temu ona będzie gruba, będzie miała ponad dwa i pół centymetra, także yy, podłoga będzie solidna, nie będzie nam się pod nogami uginać. No i cóż, nie mam trzymetrowych desek, więc jak widzicie, musimy je przecinać i na tych krokiewkach, że tak się wyrażę, może nie krokiewki, są baliki te pod podłogę, yy, łączymy. No podłogę już kończymy ostatnie <clears throat> wkręty. Ładnie dopasowaliśmy, tak jak mówiłem, z kawałków, ale to łączone są na tych balikach. No i oczywiście zaczęliśmy już jednocześnie robić ścianę. Ścianę podgoniliśmy, ona będzie cała, cała pełna, tam nie będzie <clears throat> żadnej siatki. Chcę całkowicie zamknąć. No muszę dociąć deski, wiadomo, tu już idzie wszystko z klina, bo tak jak powiedziałem, to jest dwa metry na metr osiemdziesiąt, czyli tak mniej więcej troszeczkę deski już zacząłem klinować. I to skończymy i bierzemy się albo za sufit, albo tu za drzwi, zaraz zdecydujemy. Wzięliśmy się jednak, cholera, nic nie będzie słychać. Wzięliśmy się za przód. Tu gdzie będą drzwi, rozdzieliliśmy sześćdziesiąt centymetrów. O rany. sześćdziesiąt centymetrów na drzwiczki, a tu musimy zbudować część ściany do wysokości, no powiedzmy od góry metr, dlatego że siatkę już mam wyciętą na metr i tu przyłożymy, a tutaj około sześćdziesięciu pięciu czy tam siedemdziesięciu centymetrów na dole będzie siatka. No ścianę praktycznie mamy skończoną. Tu dobiliśmy te deski, o których mówiłem. Teraz siatkę. Siatkę. To już wcześniej pokazywałem wielokrotnie. Wkręt i ta blaszka papowa i to wszystko. Tu na dole też połapiemy.
Na sufit już kładę siatkę, tak jak widać. Pasy tnę metrowe, tak jak ma siatka. Tu krokiewki mamy dopasowane, więc będzie nachodziło e, siatka na siatkę i łączona będzie właśnie na tych krokiewkach. Zejdę i pokażę, jak to będzie tu. No i tu oczywiście będzie to wszystko też przymocowane. E, będę mocował to listwami dookoła. Także dookoła całą tą wolierkę oblecę listwami i tu wszystko na te krokiewki jak najbardziej wzdłuż ponabijam. Również listwy, nie wiem, piątki, siódemki, zobaczymy, jaką tam będę miał listewkę. I w ten sposób będę mocował cały dach. No i tak wygląda dach na górze, siatkę. Myślę, że widać. I nabijamy na te wszystkie krokwie właśnie listwy, żeby to siatkę docisnąć. No jednocześnie dach cały usztywnić, także to będzie wszystko się kupy razem trzymało. Wstawiamy już drzwi. No zawiasy musieliśmy włożyć w środek pod listwy, ale dzięki temu żeśmy drzwi ładne zrobili, dlatego że są yy, całkowicie zakryte. Momencik, otworzę. Z drugiej strony to tak wygląda, czyli też nie widać. A, tylko tutaj będziemy mieli z tej strony blaszki, które docisną siatkę i to wszystko oczywiście fajnie zamykają. Także yy, już można powiedzieć, że woliera jest zrobiona. Tak ona wygląda.